Tematyką debaty była rola innowacyjności w rozwoju Polski. Dokonaliśmy krótkiej diagnozy, która wyraźnie wskazuje, że pomimo rosnących z roku na rok nakładów na badania i rozwój w Polsce, ciągle są one na niedostatecznie wysokim poziomie, aby innowacyjność stała się motorem rozwoju społecznego i gospodarczego Polski. Należy upatrywać szans w sektorach wysokich technologii i wspierać je w sposób jak najbardziej systemowy. Przede wszystkim inicjując i wspierając współpracę pomiędzy sektorem nauki, biznesu i administracji. Bardzo udaną inicjatywą, którą można pokazać jako dobrą praktykę, jest tak zwana sieć Łukasiewicz.
Wprowadziliśmy w Łukasiewiczu system wyzwań. Każdy przedsiębiorca może się do nas zgłosić, nie musi biegać po wszystkich instytutach. Jak się do nas zgłosi i zdefiniuje swoją potrzebę, to już naszą pracą jest to, żeby znaleźć naukowców wewnątrz Łukasiewicza, którzy w ciągu piętnastu, piętnastu dni, i nigdy nie przejechaliśmy tego terminu, zaproponują zespół projektowy. Ten zespół projektowy będzie miał kompetencje, czyli będzie miał właściwych ludzi, będzie miał, będzie miał infrastrukturę, która jest wymagana i będzie miał harmonogram oraz potencjalne koszty realizacji tego projektu. I ten, to nam się naprawdę bardzo dobrze rozwija. To jest jak gdyby ta całość jak gdyby projektów tych wszystkich, bo mamy ponad sześćset wyzwań, czyli sześćset razy byliśmy pytani w ciągu ostatnich dwóch lat, jak prowadziliśmy ten system i skorzystało z tego systemu ponad trzystu przedsiębiorców, z czego tylko w tym roku dwieście, no więc mamy taki gwałtowny przyrost. W pierwszym kwartale tego roku mieliśmy tylu, tyle wyzwań, tylu przedsiębiorców, co mieliśmy w ubiegłym roku przez cały rok.
Wskazaliśmy również, że sektor energetyczny oraz sektor kosmiczny są tymi dwoma sektorami, które będą miały szczególne znaczenie nie tylko dla rozwoju innowacyjności, ale dla rozwoju gospodarczego. Mogą stać się wyraźnymi ośrodkami wzrostu dla polskiej gospodarki.
Przemysł kosmiczny to jest w tej chwili kilkadziesiąt polskich firm, które wciąż się uczą, ale już dostarczają produkty na rynek, zarówno polski rynek, jak i pro-, produkty na rynek międzynarodowy. Sprzedajemy do Europejskiej Agencji Kosmicznej, sprzedajemy do dużych podmiotów francuskich, amerykańskich i coraz szerzej również wchodzimy na teren tak zwanych usług satelitarnych, gdzie wydaje się, że z połączenia no, te, tych innowacyjności w przemyśle kosmicznym, no i naszego zaplecza polskiego związanego z branżą I T, no rzeczywiście to może być strzał w dziesiątkę i polska specjalizacja.
Polska gospodarka stoi małymi i średnimi przedsiębiorstwami, zwłaszcza mikroprzedsiębiorstwami. One generują największy wkład w P K B i w miejsca pracy. Natomiast jeśli popatrzeć na to, kto jest autorem dużych przedsięwzięć innowacyjnych, to są to jednak duże przedsiębiorstwa, które mają odpowiednią skalę działania i odpowiednie zdolności finansowe, aby sięgać, aby wydatkować bardzo duże pieniądze w inwestycje na badania i rozwój. Więc potrzebujemy innych rozwiązań niż tylko ulga podatkowa od prac badawczo-rozwojowych czy I P Box, które pozwolą wydobyć nam potencjał innowacyjności sektora mikro i małych przedsiębiorstw.
Największym problemem dla innowacji w całej energetyce jest niepewność, bo nie wiemy, kiedy zmienimy system. W związku z tym każdy wykonuje działania krótkoterminowe po to, żeby utrzymać się na rynku, a nie po to, żeby inwestować w technologie przełomowe.
Coraz bardziej przydaje się również takie podejście, które nazywa się podejściem holistycznym, światopoglądowym, gdzie bierzemy pod uwagę te aspekty społeczne otoczenia, kiedy powinniśmy w szerszy sposób rozumieć to, co się dzieje, to znaczy jak e, na przykład dana technologia działa na środowisko, w jaki sposób jest e, rozumiana przez społeczeństwo, czy w ogóle jest rozumiana społeczeństwo. Bo jeżeli coś jest akceptowane, a wręcz jest uważane za bardzo dobre rozwiązanie, to to oznacza, że dana technologia bardzo szybko wejdzie na rynek, a to z kolei później będzie pobudzało kolejne innowacyjne rozwiązania po to, żeby efekt końcowy był jak największy.
Być może także kultura innowacji nie jest jeszcze dostatecznie rozpowszechniona i przedsiębiorcy nie zawsze widzą potrzebę i sens podejmowania wysiłku innowacyjnego, bo przywiązują się do status quo, do wypracowanych, często tradycyjnych metod działania. Bez innowacyjności trudno będzie mówić o dynamizacji rozwoju gospodarczego w Polsce.